Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku Simsów. Mm, oczywiście standardowo noc, śpią. Włączymy sobie troszeczkę wolniejszy czas. O, przerzucimy się na ten widok jakoś, jest bardziej taki przytulniejszy. E, dobra, co dzisiaj mamy? Czwartek. My kiedy do pracy? Aha, czwartek jest dniem wolnym. Spoko. To ucz sztuczki. Eee... Siad, wstań? Dobra, będziesz uczył wstań. A ty co będziesz chciała dzisiaj robić? Mm, prysznic. I później może graj w grę wideo. O.
Mm, ooh.
Dobra, pojedziesz na desce.
Wow.
No, come on.
Tarnajawa.
Okej, pies się uczy.
Kelly Septo? Oh.
O, festiwal jesieni, fuck jest. Dobra, to zobaczmy, gdzie ten festiwal jest. Ja już widzę. Festiwal jesieni, tak. Ej. Mm, czy od ósmej do dwudziestej pierwszej? A tak, mamy dopiero piątą godzinę. Okej, okej, poczekamy sobie już tak w tym. W tym widoku. Zaraz będzie ósma. I zaraz o ósmej się tam wybierzemy na festiwal jesieni. Tak, dzisiaj spędzimy dużo czasu festiwalem jesieni. Okej. Aha, dobra, idź się jeszcze załatw. Bo widzę, że ci się chce. Okej, byli. Ta zjadła coś. Okej. Zaraz będzie do W C. No, come on, szybciej, szybciej. Dokładnie, poszło tam. W porządku. Okej, no to odwiedź festiwal jesieni z Huśkiem Czarną Wodą. Okej.
Trzeba będzie kupić sobie jakiś samochód. Dobra, ten nam posprząta. To dobra. I pojechaliśmy taksóweczką na festiwal jesieni. Jedziemy. O, aż to coś zawiało. Przymrozek nam trawę chwycił. Ile mamy stopni? Całe sześć. A za trzy dni zima. Będzie zimno i w ogóle. Pięknie, yeah. O, jeszcze nie możemy jeździć na łyżwach. Aż takiego mroziku to tu nie ma, niestety. Przynajmniej jeszcze. Co to jest? Wejdź, jasne. A ty może się... A, to ty też wejdź. <laughs> Tak, jakiś dom strachów. Uuu. Co ten telefon będzie dzwonił? Błagam, żeby nie. A, na szczęście nie. A właśnie nie powiedziałem wam, bo w ostatnim odcinku było, że telefon nie dzwoni. Tak, telefon nie dzwoni. Eee, zrobiłem tak, że po prostu pojechałem na studia, zrezygnowałem ze studiów, wróciłem i przestał telefon dzwonić. Ej, ej, ej. Wejdź. Postraszysz się troszeczkę. O, a ty oglądaj zawody w polowaniu na jabłka. <laughs> Chyba jest w niezłym strachu. <laughs> Szybko wybiegła. Oj, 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 oj. Zrobiło się siusiu. Eee, no to wiesz co, ze strachu się zlać. I co, teraz jesteś niehigieniczna. No szczerze cóż, no... Zawstydzona, no nie dziwię się, cuchnie. Wiesz co, to Ashley, wróć do domu. Eee, dała ciała, dała ciała. Dobra, co możemy tutaj... Eee, karnety festiwalowe mamy jakieś?
Okej. Okej, poproś o jazdę na koniu. Chcę się na nim przejechać. Jaki rumok. Eee... Nie, dobra, nieważne. <clears throat> O, o, o. No osiodłaj, osiodłaj, tak. Na co dzień. Dajesz, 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 dajesz. Przestań gadać z nimi. Okej, on chyba jednak <clears throat> nie chce, albo... Czekajcie, bo nie wiadomo, co oni kombinują. Ten koń się chyba boi. Daj obwąchać dłoń. No pogadacie sobie w końcu, koniu. Widzisz? Poproś o jazdę.
Daku! Niarb!
Aha. O zgodę na jazdę. Lol. Okej. No zgodzi się, czy się nie zgodzi? No dawaj, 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 pojedziemy na koniu. Patataj, patataj. No i co, będzie coś z tego? No what the fuck. Guzik chyba z tego konia będzie. Co to jest? Oglądaj bawiące się koty, no proszę was. I co, tylko tyle? W zasadzie. Rozrzuć siano, dobra. Jeszcze rozrzucimy siano i wracamy <laughs> chyba. Bo nie myślałem, że będzie tutaj więcej coś do zrobienia, ale widzę, że nie za bardzo. Dobra, widzę, że rozrzucanie siana mu się spodobało. Dobra, stary, wracaj do domu. Wrócimy tu na festiwal zimy, pojeździ na, pojeździ na łyżwach przynajmniej. Dobra. A my zobaczmy, co tam u nas słychać. Ten wraca, tak, wraca. Czy cię porąbało? Koniec tańczenia. E, aha, ty już się wy, wy, wytegowałaś. E, a może byś tak zabrała się za jakąś książkę? Charyzma, o i recenzję. Dobra, wiesz co, chodź tutaj. E, historię i recenzja, w sensie charyzma i recenzja, w sensie the fuck. Kurczę, nie, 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 nie. Pisanie. Mm, dramat obyczajowy zacznij.
A ty...
They're no beep.
Może pójść do niej później um, coś pohongał, co? Wiosło i gęś, dobra, może być. Zalotny dowcip, tak. A nie ty. Tutaj można ją. Ta. Wiesz co? Przestań chwilę pisać. Może pójdziecie... Aha, będziesz żygał? Jak kot po Whiskasie? No stary, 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 dobrze. Nie ty.
Oh. <laughs>
Who's it?
Tutaj.
To weasel door.
Okej. Pochwal wygląd.
Wasadua Kawahani Zizi?
Może będzie...
Skiba J.
Flirtuj trochę.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Pójdziemy zrobić małe honga honga i może będzie dzieciak.
Awanami Gul.
Masaż.
<laughs>
Dobra.
Cheba do.
Ah.
Postaraj się o dziecko. Okej. Hongnął sobie?
Ah.
Halu.
Czy sobie nie hongnął?
Yipsa Lupi.
Ja myślę, że sobie, że sobie hongnął.
Plaza Fasme.
Gra.
Dlaczego by sobie nie hongnąć, prawda?
Hmm.
Honga, honga, honga.
<laughs> Zabadu, Mihab. Yanu?
Hmm. Mm-hmm.
Rebnujar.
Ugh.
Mhm, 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 tak.
Shamedunar.
Ugh. Ah. Mm.
Zazamnisa Tao?
Mm. <laughs>
No hongnijcie sobie.
Oh.
O, będzie honga. Coś czuję, że będzie honga.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
No, zabierzcie się w końcu do roboty, a nie.
Mm. Yeah.
No,
Oh.
Naba
Jesus.
Yaka. <laughs>
O! Będzie honga, honga. Ludzie, będzie honga, honga. Dobra. Okej. No, o, dobra, uwaga. Honga, honga.
Beat Toka!
On śmierdzi.
Sa.
A, jeszcze ktoś do mnie dzwoni, zaraz wracam.
Zabadu Waza Mazabu? Hmm? Ah.
Mm.
Ooh.
<laughs>
Oh. Oh.
Judah. <laughs>
Oh. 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 Ooh.
Uh, Nuka fame.
<laughs>
Ha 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 ha. <laughs>
Ha ha ha! Splart! Ah! Sa! Kawati? Huh?
We foodie.
Crow. Elben Prof.
Obli Torble. Oh, oh, Nipsa. <laughs> Roble.
Okej, no i jesteśmy. I teraz pytanie, czy się udało? Bo wczoraj zrobiłem malutkie cięcie. Okej. Mhm, mhm. What the fuck? Dobra, to przyspieszymy sobie też. Aha, już się zaczyna.
Ina Zonkter?
Przyspieszymy sobie ten czas. Hmm. Pytanie, czy ona jest w ciąży? Chyba nie. Chyba nie. Kurczę, kiszkowo trochę.
Nitso!
No cóż oni takie serduszka mają przy sobie, co to jest? Telefon ci dzwoni. Okej. O. Cel najpierw to zrobię w ciągu tego... Dobra. Damy radę.
<laughs>
No ale kurczę, co jest? Użyj. Nie wymiotuję. Lipa.
Oh. Duvat!
To chyba nic z tego nie będzie. Kurczę, szkoda. Trochę lipnie, trochę lipnie. No dobra, ale idźcie spać.
Splart! If they bit so toy! Duvat!
Jezus, ta muzyka mnie dobija. Nie lubię jej. Eee, a czemu nie poszłaś spać? Ty, samochód do pracy zaraz będzie. Do roboty. A ty co? Ej, yo! Ty musisz y, pogadać przy dystrybutorze, nie ma bata. A ty... Mm, może... Historię, recenzję.
A pracuj ciężko. Narób się. No, ten jest nie za bardzo zadowolony z pracy. Chociaż ma też pieprzony nastrój, bo, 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 bo trochę słabo mu dzisiaj poszła nocka. Patrząc na energię E A i obojgu. Ale to będzie awansik jutro. O tego jak? O, kiepsko z awansikiem. To przynajmniej wraca już. Wiesz co, może idź spać, co? O, dokładnie. Tobie się to przyda. Ty to już jesteś? Bardzo migiem, dobra. Nieważne, śpijcie. O, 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 o. Chyba jest w ciąży, zżygała się. Ha, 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 z siadłym mlekiem. Rex ma urodziny. Spoko. Okej. Coś jeszcze? Dobra. I znowu śpią. Yy, dobrze. Ja w takim razie... Co ona znowu? Tara! Aha, aha, dostaję następne cztery dni wolnego na urlop rodzicielski. Fuck jest, no to będzie Didur. Okej, to cóż. To w takim razie ja się będę z wami żegnał, yy, ponieważ muszę jeszcze tam parę spraw załatwić i, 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 i no i niestety, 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 niestety nie dam rady dzisiaj zrobić dłuższego odcinka, ale myślę, że przyszły odcinek będzie liczył się dokładnie te dziewięć dni, może troszeczkę zrobimy go dłuższego, bo trzeba będzie zobaczyć, jak, jak tutaj się te, no, dzieciaki okocą. Nie. Ale mamy dziewięć dni wolnego, czyli bardzo, bardzo dużo. Mm, dobra, to cóż. Dzięki wam dzisiaj za uwagę w takim szybkim odcinku. E, piszcie swoje pomysły i tak dalej, jak urządzić pokój dzieciaka i tak dalej. E, wszystkie takie, wszystkie takie wskazówki będą mi mile widziane, ponieważ jeszcze nigdy dzieckiem w Simsach się nie zajmowałem. Także wszystko będzie z, was, z waszej strony mile widziane. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.
Oh, keep how.